Cześć na kanale Rozkmina w serii o relacjach. Czy masz trudności w świecie randek? Czy zdarza ci się marzyć, żeby znaleźć swoją wymarzoną osobę bez wszystkich komplikacji i nieporozumień, które często towarzyszą randkowaniu? Żartuję, każdy z nas wie, że randkowanie bywa frustrujące. Szczególnie wtedy, kiedy mamy za sobą kilka nieudanych spotkań, ale spokojnie, czasem wystarczy tylko odrobina wskazówek, żeby wszystko zaczęło układać się lepiej. I dlatego przygotowaliśmy listę 8 najważniejszych porad randkowych, które naprawdę mogą zmienić Twoje podejście do randek. Punkt pierwszy. Szacunek to fundament każdej relacji. Nie ma zdrowej i trwałej relacji bez wzajemnego szacunku. To od niego zaczyna się zaufanie i poczucie bezpieczeństwa. Więc jeśli zauważysz, że ktoś traktuje cię z góry, ignoruje albo bagatelizuje twoje emocje, to sygnał ostrzegawczy. Możesz o tym porozmawiać, ale miej też świadomość, że taka relacja może się nie sprawdzić. Pamiętaj też, że szacunek działa w obie strony. Ty również okazuj go swojemu partnerowi. Bez tego relacja nie ma szans przetrwać dłużej niż kilka chwil. Punkt drugi. Pozwól intymności rozwijać się naturalnie. Na pierwszej randce wszystko wydaje się ekscytujące, motyle w brzuchu, emocje, energia, ale uwaga, nie przyspieszaj niczego na siłę. Mówienie od razu, że nie możesz przestać o kimś myśleć, może stworzyć niepotrzebną presję. Lepiej pozwolić, żeby bliskość i więź rozwijały się stopniowo. Zasada, bądź szczery, ale nie odsłaniaj od razu całej swojej duszy. To dopiero początek, daj przestrzeń, aby uczucia miały czas ugruntować się. Punkt trzeci. Nie ograniczaj się tylko do jednego typu człowieka. Wielu z nas ma w głowie wyobrażenie idealnego partnera, musi mieć określony wygląd, styl bycia, zainteresowania, ale czy to naprawdę działa? Być może przez takie schematy omijasz kogoś wartościowego, bo być może jest ktoś, kto nie podziela twojej pasji do Gwiezdnych Wojen, ale ma serce na dłoni. Może nie wygląda tak, jak sobie wymarzyłeś, ale potrafi cię rozśmieszyć i wspierać w trudnych chwilach. Pamiętaj, że prawdziwa chemia powstaje tam, gdzie się tego nie spodziewamy. Punkt czwarty. Komunikacja to klucz. Mówi się, że bez dobrej komunikacji nie ma dobrej relacji i to jest prawda. Jeśli coś cię niepokoi, powiedz o tym. Jeśli było ci dobrze na randce, nie udawaj, że było inaczej tylko po to, żeby zagrać niedostępną osobę. Szczerość i autentyczność są znacznie bardziej atrakcyjne niż udawanie kogoś innego. Prosta rada, mów co czujesz, ale pamiętaj, żeby robić to z wyczuciem. Punkt piąty. Skup się na tym, kim jesteś teraz. Na początku znajomości lepiej nie skupiać się za mocno na przeszłości. Każdy z nas ma za sobą błędy, trudne doświadczenia, rozstania, ale pierwsze spotkania nie są momentem na szczegółowe opowieści o byłych partnerach. W tym czasie pokaż drugiej osobie, kim jesteś dzisiaj.
Daj jej poznać najlepszą, najbardziej świadomą wersję siebie. Na rozmowy o przeszłości przyjdzie czas później. Punkt szósty. Nie udawaj kogoś, kim nie jesteś. To jedna z najczęstszych pułapek randkowania. Ktoś myśli, ona na pewno woli buntownika, więc będę udawał twardziela. Albo jem zdrowo, ale powiem, że lubię fast foody, żeby bardziej się jej spodobać. Problem w tym, że jeśli udajesz, druga osoba zakochuje się w kimś, kto nie istnieje, a to oznacza później rozczarowanie i frustrację. Najlepsza strategia? Bądź sobą od początku. To jedyny sposób, żeby przyciągnąć kogoś, kto naprawdę do ciebie pasuje. Punkt siódmy. Nie kontroluj rozmowy, zainteresuj się drugą osobą. Na randce to nie jest czas na godzinny monolog o twoich marzeniach i sukcesach. Zamiast tego zadawaj pytania, słuchaj uważnie, okazuj zainteresowanie tym, co mówi druga osoba. Relacja to wymiana, a nie przesłuchanie czy jednostronna prezentacja. Dzięki temu zrozumiesz, czy naprawdę jesteście kompatybilni i czy ta osoba pasuje do twojego życia. Punkt ósmy. Bądź z kimś z właściwych powodów. To jest bardzo ważny punkt. Wiele osób wchodzi w relacje nie dlatego, że czują miłość i szczęście, ale dlatego, że tak wypada, bo rodzina naciska, bo znajomi oczekują, bo czują presję społeczną. Ale prawdziwa relacja powinna zaczynać się od prostego pytania: czy jestem szczęśliwy i spełniony przy tej osobie? Jeśli odpowiedź brzmi tak, to dobry kierunek. Więc randkowanie nie musi być pełne stresu i nieporozumień. Kiedy zaczynasz od szacunku, szczerości i otwartości, droga do prawdziwej bliskości staje się prostsza i piękniejsza. Miłość to nie przypadek, to decyzja, aby dać sobie szansę. Dlatego jeśli czujesz, że jesteś gotowy na prawdziwą relację, zajrzyj na prawdziwamiłość.pl. To jest nowoczesny portal dla osób, które tak jak ty szukają czegoś więcej niż przelotnych znajomości. Być może właśnie tam czeka na ciebie ktoś, kto myśli i czuje podobnie. Więc do zobaczenia na kanale Rozkmina Rozwojowa i powodzenia w randkowaniu. Cześć!